Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Novelkhan, a dzisiaj, jako że wiele osób pytało się mnie, jak zrobić te customowe napisy po zabójstwach, trafieniach, critach i tak dalej, no to ten film jest w sumie po to, żeby odpowiedzieć na wasze pytanie, więc bez zbędnego przedłużania zacznijmy. Otóż jak macie War Thundera na Steamie, wystarczy, że najedziecie na tę zakładkę w bibliotece myszką, klikniecie prawy myszy oraz przejdziecie do właściwości. We właściwościach musicie wejść w zainstalowane pliki oraz nacisnąć przeglądaj po prawej stronie. Po naciśnięciu przeglądaj otworzy Wam się folder gry, wchodzicie w lang i zjeżdżacie do menu kropka C S V. Klikamy na niego prawym przyciskiem myszy i otwieramy za pomocą notatnika, bez instalacji żadnych dodatkowych programów. Potem jak to otworzycie, ukaże się Wam coś takiego. No i macie dwa sposoby, żeby znaleźć to, co nas interesuje, czyli te właśnie tymi trafieniami, zestrzeleniami i tak dalej, i tak dalej. Więc możemy albo maniat-, maniakalnie zjeżdżać w dół i znaleźć tutaj po lewej stronie napis exp podłoga reasons, albo po prostu możemy wejść w edycję, znajdź i wpisać słowo. No ja wpisałem ukradziony, bo to jest akurat jeden z moich napisów, aczkolwiek u Was może to być na przykład trafienie. No i potem właśnie się wyszuka, aczkolwiek no jak ja, jak już mówiłem wcześniej, ja mam ukradziony, więc znajdujemy to i proszę, mamy zakładkę Exp Reasons i to jest właśnie to, co nas interesuje. Wystarczy teraz, że zaznaczymy sobie to, co chcemy zmienić, napiszemy tu cokolwiek tylko chcemy. Oczywiście tylko i wyłącznie w polskim tłumaczeniu. Jeżeli używacie, nie wiem, gry w języku angielskim, to musicie wejść praktycznie na początek, bo to będzie pierwsze tłumaczenie, jakie się wyświetli. Język polski będzie po języku rosyjskim, jak sami widzicie, więc tak łatwiej to odrobinę odszukać. No i jak to macie, to zapisujecie plik i potem jak to zrobicie, możecie wyłączyć notatnik, odpalić grę i cieszyć się swoimi nowymi napisami. No to wszystko na dziś. Siem.
Amogus.